Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym odbyło się 58. spotkanie ludzi związanych z Polskim Komitetem Olimpijskim, z tymi wszystkimi, którzy tworzą polski sport, którzy osiągają sukcesy na arenie międzynarodowej. Byli z nami tutaj dzisiaj obecni olimpijczycy, ponad 20 olimpijczyków, którzy zdobywali w czasie swojej kariery zarówno medale olimpijskie, jak i medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. Wspaniała inicjatywa, która jednoczy to środowisko każdego roku. Przybyli tutaj na teren powiatu tomaszowskiego. Jesteśmy oczywiście zauroczeni tą atmosferą tej rodziny i tym wszystkim, co wiąże się z takimi spotkaniami. To, co łączy wszystkich zebranych podczas takich spotkań, to przede wszystkim taka próba zachęty, szczególnie młodego pokolenia, do tego, żeby uprawiali sport, żeby byli bardziej zdrowi, żeby się więcej ruszali, żeby mogli zainwestować w siebie. Sport to zdrowie, sport to również możliwość takiego wewnętrznego rozwoju, kształtowania odpowiedniego hartu ducha. Są różne wyzwania, nie zawsze one się kończą oczywiście sukcesem, ale to też powoduje, że młody człowiek uczy się pokonywać to wszystko, co wiąże się z porażką, podejmując nowe wyzwania, żeby jednak w odpowiednim czasie dojść do tego celu, który sobie założył. I w tych czasach, już popandemicznych, gdzie spora część młodych ludzi, w ogóle spora część tego społeczeństwa była zamknięta w domach i w zasadzie ten czas poświęcali tylko wyłącznie przed komputerem, przed telewizorem. Dzisiaj na powrót ta inicjatywa stara się zachęcić młodych ludzi do uprawiania sportu, bo to jest głównym celem, głównym motorem właśnie takich spotkań, żeby byli następcy dla tych wielkich, wspaniałych polskich olimpijczyków, dla tych, którzy odnosili sukces i byli przez wiele lat chlubą naszego państwa. Za to serdecznie dziękuję tym wszystkim, którzy się tutaj właśnie pojawili, tym olimpijczykom, tym medalistom, tym, którzy są na co dzień trenerom związani z sportem zawodowym, ale też ze sportem amatorskim. No tu przywołane zostały nazwiska i osoby, które, proszę Państwa, w latach 60. brały udział w kolejnych olimpiadach. Dzisiaj są w bardzo dobrej formie fizycznej, psychicznej i to pokazuje, że powinniśmy zmierzać w tym kierunku, jeśli chodzi o działania samorządu. W moim przypadku samorządu powiatowego. Będziemy stawiać na sport, będziemy stawiać na ruch wśród młodych ludzi, będziemy dopingować, zachęcać też, żeby jak największa liczba osób była w naszym powiecie po prostu aktywna.
Andrzej Kalinowski, dyrektor Centralnego Ośrodka Sportu. Serdecznie dziękuję za zaproszenie. Nasza współpraca ze Starostwem Powiatowym w Tomaszowie Mazowieckim jest wzorcowa. Mamy podpisaną umowę na korzystanie z naszych ośrodków. Z panem starostą współpracujemy już od wielu lat. Współpraca, jak wiadomo, jeżeli dwóch ludzi, którym zależy na dobru sportu, współpracuje ze sobą, myślę, że to jest przykład takiej wzorcowej współpracy pomiędzy jednostką samorządu terytorialnego, jakim jest Starostwo Powiatowe, a instytucją państwową, jaką jest Centralny Ośrodek Sportu, a szczególnie Centralny Ośrodek Sportu, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Spale. Cieszyć się należy, że na terenie powiatu Tomaszowa Mazowieckiego jest tak wielu wybitnych sportowców, którzy właśnie dzisiaj reprezentowali cały region, cały powiat Tomaszowa Mazowieckiego. Nawet jedno z rond ma imię tomaszowskich olimpijczyków, co jest godne podkreślenia, bo niewiele takich rond mamy w całej Polsce. A tutaj widać, że dba starostwo o sportowców i pamięta o ich pochodzeniu.